Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku i dzisiaj mamy taki oto odcineczek za 13 euro. 14, sorry. Mam dwie krzyżówki za 3 euro i jedną zdrapkę bingo oraz jeden olkarz za piąteczkę, także zaczniemy sobie od krzyżówki. Trzymajcie kochani kciuki, no i jedziemy. No i zobaczymy, jak tam dzisiaj te zdrapeczki. Y i B na dobry początek. Zobaczymy, czy to coś da. Czy uda się coś wydrapać. Jeszcze tutaj B. Dalej. Mamy D. D, I. Jeszcze to było B. Mamy D. I. Tutaj, tutaj. I to chyba tyle. V, U. Mamy U. V, U. Tu mamy w bonusie. Dalej. Mamy H i S. Mamy S, mamy H. I to chyba tyle. Dalej. Mamy OL. Tutaj jeszcze, tutaj. No i tu. M i E. M i E nam daje pierwszy wyraz. E. Dobra. Co tam dalej? PJ. P jest. I jeszcze tu, ale J nie widzę. Dalej mamy N i T. To znowu nas R przyblokuje. Już to widzę. WF. No, nic z tego nie będzie, bo tutaj za dużo jest.
C, ale nie było A. Także tu jest drugi. I to wszystko. G nie było, K nie było, C było, R, A nas wszędzie blokuje. I G. Dobra. Sprawdzimy sobie bingo. 70 i 42, ale sobie wzięłam pisaka teraz. 70 i 42 tutaj jest. Czekajcie, bo nic nie będzie widać. Wróciłam. 42 i 70. 2, 6, 6, 8. 45 i 15. Jakoś nie lubię tej zdrapki. Akurat tej. 6, 6, 4, 7. Dalej 3, 5 i 6, 7. Tu mamy dwójeczkę, 41. 2, 1 i 8. Tutaj mamy Jeszcze tu. 60 i 23. 23. 3 i 25. Dalej 3, 1, 7, 5. Mam nadzieję, że nie usypiacie, bo ja szczerze mówiąc trochę tak. 7, 5 i 3, 1. 5 i 55. 19 i 53. Na razie nic tu nie widać, jeszcze 5 bonusowych liczb, więc tak 6, 9 i 7. Tutaj nie ma. Tutaj jest 6, 9. Tutaj. Tutaj.
20. Zobaczymy, co by musiało wpaść, żeby była wygrana, więc tak. Albo 30, albo czwóreczka, 34, co tam jeszcze? 52 na przykład, zobaczymy. Mamy 28. A 28 nam nic tutaj żadnej wygranej nie przynosi. 63 nie było. Bez przedłużania zdrapujemy nasz symbol mnożący. I to jest podkowa. I podkowę mamy tutaj, ale ona nam nie daje linii, bo zabrakło dziewiątki. I w bonusie szukamy sakwy. A mamy torbę, także pusto. Dobra, szybko lecimy z drugą krzyżówką PN. N w gwiazdce, tak jak w tej poprzedniej. V i H. Jest trochę tej literki H. Dobra. Y, M, X, S, ale dziwne litery. Tu Q było. U, I, no to jakby dali A, to by była wygrana. Zobaczymy. WC. W tamtej też mieliśmy WC. LZ.
DF jest pierwszy wyraz, ale to tylko jeden. Przedostatnia R. R to w tamtej potrzebowaliśmy. A teraz co by się przydało? Na przykład O albo T. O albo T, albo A. A mamy G. G. Także ostatnia szansa w naszej zdrapeczce za piątkę. Szukamy trzech takich samych. Nie ma. Tutaj szukamy trzech takich samych. Tym razem symboli. Dwa razy banknoty, portfel, świnki, safe i sztabki. Tu nie ma. I wygrywające liczby 4 i 18. Szukamy. O, jest. Jest piąteczka, już mi się odsłoniło. Jeszcze coś będzie, czy już nic? No, tylko piątka. Symbolicznie. Piąteczka symbolicznie na pomnożenie. Ja Wam, kochani, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawiajcie łapki, subskrypcje oraz komentarze. A ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczorku. No i wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa.